Witajcie kochani na kanale No Na Pewno. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat pielęgnacji moich włosów. Opowiem Wam trochę o produktach, których używam, jak wygląda moja rutyna, ponieważ bardzo dużo z Was pisze mi w komentarzach, em, jakie ja mam ładne, długie, gęste, zdrowe włosy, więc zdecydowałam, że taki filmik będzie e, jak najbardziej na tak, aby go nagrać, dać Wam parę wskazówek, abyście przynajmniej osiągnęły chociaż podobny efekt do moich włosów. Również będę chciała przetestować falownicę do włosów razem z Wami. Zamówiłam tą falownicę jakiś miesiąc temu z Amazon. Czytałam opinie bardzo dużo youtuberek, blogerek ten em, sprzęt poleca. Pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to jest szampon do włosów. Szampon do włosów to jest firmy Maria Nila. On jest przeznaczony dla weganów. Tutaj Wam pokażę. Ten szampon jest przeznaczony dla weganów, ma bardzo dużą dawkę witaminy B pięć, bardzo dokładnie nam oczyszcza skórę głowy, wzmacnia cebulki i dodaje takiej objętości włosom, czyli em, u nasady po prostu nam te włosy podnosi. Polecam Wam w stu procentach, są dla mnie same plusy, nie ma praktycznie żadnych minusów. Ten szampon ma trzysta pięćdziesiąt mililitrów i ja myję głowę tak co trzy, co dwa, trzy dni i starcza mi na około trzy miesiące, więc naprawdę jest mega, mega super. Nie dajecie go dużo, tylko po prostu taką odrobinę i naprawdę macie bardzo dużo piany. Więc jeśli chcecie, aby szampon Wam dokładnie oczyścił skórę głowy, to polecam Wam serdecznie ten szampon. Przede wszystkim jeszcze nam wzmacnia cebulki włosów, a to jest najważniejsze. Także wiem, że będzie go Wam trudno dostać, ale osoby, które mieszkają w Londynie, czy po prostu, nie wiem, spróbujcie przez internet go zamówić, bo naprawdę będziecie zadowoleni w stu procentach, gwarantuję to Wam. Teraz przejdę do masek. Mam trzy maski do włosów. Jedna to jest z Garniera. Wiem, dostaniecie ją w Hebe, w Rossmannie, ona jest bardzo łatwo dostępna, w każdej jednej drogerii ją dostaniecie. Ja um, używam z papai, to jest do włosów zniszczonych. Tą maskę używam raz na miesiąc. Um, jak ją otworzę, to zobaczycie, że tej maski jeszcze jest pół. E, ta maska również jest przeznaczona dla weganów, ma bardzo fajny, e, delikatny skład, bardzo fajnie nam nawilża i tą maskę nakładam po prostu na całe włosy i później po prostu spłukuję lub e, jeśli nie mam za bardzo czasu, to po prostu myję włosy i to używam jako taką zwykłą, codzienną odżywkę do włosów. Więc jeśli jej już używacie, e, to podzielcie się w komentarzu, napiszcie, która Wam najlepiej służy, która Wam się e, najlepiej e, podoba i która daje Wam taki efekt wow.
I dwie ostatnie maski to mam maski z John Frieda. Jedna to jest do włosów zniszczonych z olejkiem witaminą E, a druga to jest do włosów, które się puszą i elektryzują i to jest z olejkiem awokado. Em, tutaj już ta maska po lewej, e, mojej stronie się skończyła, po prawej mam jeszcze praktycznie że całą. One mają po dwadzieścia pięć mililitrów i kosztują z dwa, dwa i pół funta, więc, em, jeśli macie, e, gdzieś pod ręką sklep, czy nawet przez internet zamówcie, bo efekty widać już po pierwszym zużyciu. Ja te maski stosuję tak, że myję po prostu włosy i te maski nakładam od połowy włosów, kierując się, em, do końca, czyli do samych końcówek. Zostawiam je od pięciu do dziesięciu minut, czy nawet do piętnastu czasem, spłukuję i, e, ta maska bardzo fajnie nam odżywia włosy, dodaje takiego, e, wiecie, takiej, e, blaskości, lśnią te włosy i mega, mega są nawilżone. Em, te maski stosuję tak co tydzień, co dwa tygodnie, a to z Garniera stosuję co miesiąc. Ale mogę Wam powiedzieć, że te maski są naprawdę godne zaufania i widać efekty od razu, em, po pierwszym użyciu, także, e, kupcie i używajcie. E, przejdę teraz do olejków. Mam dwa olejki. Em, jeden olejek to jest z witaminy E. Em, on jest, e, od doktor Organic, a drugi to jest olejek z czarnuszki. Olejek z czarnuszki, e, mi przywiozła mama z Polski. Dodaję go po prostu parę kropli do szamponu, myję tym głowę, zostawiam na pięć minut, spłukuję. I ten, e, olejek z czarnuszki bardzo fajnie nam nawilża włosy i wzmacnia. Tak samo jak ten olejek, e, z witaminy E. Na tej samej zasadzie dodaję parę kropli do szamponu i tym, e, myję głowę, trzymam przez pięć minut i później spłukuję. Chyba że jeśli faktycznie zapomnę wziąć tych, e, olejków, to po prostu odrobinę daję na rękę, wsmarowuję w rękę i po prostu wklepuję w końce. To bardzo fajnie nam odżywi, a przede wszystkim olejki bardzo fajnie działają na włosy, bo mega, mega je nawilżają. Em, wiadomo, nie stosuję tych olejków razem, ani nie stosuję, wiecie, w tym tygodniu ten, w drugim tygodniu ten, tylko po prostu w odstępach takich, em, mniej więcej dwóch, trzech tygodni po prostu zmieniam te olejki. Więc, y, naprawdę warto stosować takie olejki, dodawać nawet do szamponu. Jeśli nie macie czasu, e, aby stosować, wiecie, różne maski na włosy, czy jakoś mega, mega dbać o te włosy, to taki olejek w zupełności wystarczy, bo dodacie tylko parę kropli do szamponu, e, wmasujecie, wiecie, umycie, umyjecie normalnie głowę, zostawicie na pięć minut, spłukujecie, a i tak mimo wszystko zobaczycie rezultaty. Nie wiem jak Wy, bo ja nigdy nie farbowałam włosów. Ja mam swoje włosy naturalne, to jest mój naturalny kolor, więc też mam ułatwienie, ponieważ, em, ja nie niszczę tych włosów farbami, nie rozjaśniam ani nic. E, więc osoby, które rozjaśniają, farbują, to wiadomo, potrzebują bardziej tego nawilżenia, bardziej odbudowy tej łuski włosa i potrzebują więcej poświęcić, em, czasu Aby te włosy po prostu wyprowadzić, jeśli są mega, mega bardzo zniszczone. E, witamina E, ten olejek jest bardzo dobry dla osób, które mają blond włosy. Czy są po prostu naturalne blond lub są farbowane, to mimo to witamina E jest najbardziej za. Ale naprawdę, mówię Wam, witamina E lub olejek z czarnuszki do szamponu i będzie super. E, nie wiem, jak, czy robicie takie rzeczy, czy nie, bo moja mama uwielbia robić olejki i ona zazwyczaj, wiecie, jak jest lato, wiosna czy coś, e, ma bardzo dużo pokrzyw i robi świeży olej z pokrzyw. I e, właśnie mi się skończył, ale zawsze dawała mi taką buteleczkę i wmasowywałam po prostu w skórę głowy i czasem przeciągałam, po prostu zawsze w sumie przeciągałam tą, e, ten olejek z pokrzywy na całe włosy, związywałam i trzymałam na dwadzieścia minut. Ta pokrzywa dosyć, że nam wzmacnia włosy, powoduje, że nasze włosy są gęstsze, rosną bardzo szybko, a wiem, że dużo, e, dużo osób chce, aby te włosy rosły szybko. To naprawdę olejek z pokrzywy stosować po prostu nawet raz w miesiącu, wmasować skórę głowy, zostawić na dwadzieścia minut, ale pamiętajcie, że trzeba umyć włosy później dwa, trzy razy, bo pokrzywa lubi zostawiać, wiecie, mega, mega tłuste włosy. I jak będziecie używać tę, ten olejek z pokrzywy, tylko pamiętajcie, sto procent pokrzywy, to zobaczycie gęstsze włosy, mocniejsze, szybciej będą rosły. A jeśli nie dostaniecie tego olejku nigdzie, to warto kupić sobie po prostu herbatę z pokrzywy, zaparzyć tą herbatę i jak już umyjemy włosy, to po prostu spłukać e, tą herbatą włosy i zobaczycie tak samo rezultaty. Może nie takie wow, ale też zobaczycie rezultaty, że tych włosów będzie mniej wypadać, wzmocnią się, szybciej będą rosnąć, a przede wszystkim cebulki włosów będą mocniejsze, a struktura będzie bardziej taka gładsza i te łuski się po prostu zamkną. Em, także nie będą, wiecie, narażone na jakieś tam e, różne mechaniczne uszkodzenia. To jest tak, co jemy, co pijemy, jak się odżywiamy, ma wpływ na nasze zdrowie, tak samo na nasze włosy. Ja się staram pić soki, tak jak już sami widzieliście, lubię, e, lubię, robię, tworzę własne soki. Staram się pić codziennie, jeśli nie mam czasu na zrobienie soku, to przynajmniej zjem jakiegoś owoca, żeby to jakąś dawkę witaminy zawsze sobie, wiecie, e, dodać do organizmu. I serdecznie Wam polecam e, zażywać sobie biotynę lub skrzyp. Ja kiedyś jadłam skrzyp, teraz przeniosłam się e, na biotynę. Stosuję po prostu jedną kapsułkę dziennie, popijam wodą i włosy również rosną szybciej, ale przede wszystkim mamy skórę lepszą, paznokcie i włosy są o wiele, wiele, wiele mocniejsze. Więc pamiętajcie, żeby wziąć sobie taką biotynę lub skrzyp kupić. Również, moi drodzy, jeśli prostujecie włosy, czy tam po prostu lokujecie, falujecie, cokolwiek, pamiętajcie, żeby używać Heat Protector, aby te włosy po prostu ochronić. Ja używam takiego Heat Protectoru, gdzie go kupiłam w drogerii.
On chroni włosy do dwustu dwudziestu stopni. Jak wiem, że będę używała suszarki, prostownicy, spryskuję włosy, wiecie, całe, odczekuję chwilę i przechodzę do dalszego działania ciepłem, czyli prostownicą czy jakimś tam innym sprzętem na gorąco. Również na mokre włosy, jeśli chcę mieć mega, mega dużą objętość, stosuję taki Volume Lotion, czyli to jest taki spray z pompką, kupiłam go w T K Maxie. Po prostu wrzucił mi się w oczy, zdecydowałam, że czemu nie kupię, może akurat będzie warto. I naprawdę jest warto, jeśli będziecie mieć okazję, to zainwestujcie sobie pieniążki w ten oto e, spray do włosów. Bardzo fajnie unosi nam włosy u nasady, nie niszczy, nie przetłuszcza. E, także dwie, trzy pompki, a zobaczycie już rezultaty. On kosztował dziewięć funtów, ja za niego zapłaciłam niecałe trzy. Także bardzo fajnie się spisuje. I jeśli idziecie na imprezę, chcecie, chcecie sobie utrwalić włosy, a nie chcecie używać sprayu do włosów, kupcie sobie wax. Ja ten wax z Toni and Guy'a dostałam w, w T K Maxie znowu. On kosztował dwanaście funtów, później pięć, aż w końcu go kupiłam za cztery, bo był na promocji. E, jedynie jak używamy wax, to trzeba uważać, żeby e, on nie działa tak jak hairspray. On bardzo lubi sklejać włosy, więc nie psikujemy go z takiej odległości, tylko wiecie, już z dalszej, dwie, trzy pompki, wiecie, na całe włosy staramy się roznieść ten wax, żeby tych włosów nam nie skleił, tylko fajnie przytrzymał. Dosyć, że ma dwa razy, jest dwa razy mocniejszy i dwa razy bardziej utrwala te włosy, to ich też nie niszczy. A wiecie, raz na jakiś czas warto sobie zrobić taką fryzurę i ją utrwalić. Także moi drodzy, to są produkty, których ja używam. Tak dbam o moje włosy. E, śpię, jeśli macie długie włosy, wiadomo, trzeba spać e, w włosach spiętych, bo wtedy one się nie ocierają za bardzo o poduszki, te końcówki nie mają za bardzo styczności z poduszką, nie, wiecie, nie uszkodzimy ich jakoś mechanicznie. Czy jest jakiś wiatr, wichura, deszcz, to schować włosy pod czapkę, pod kaptur, spiąć, aby, wiecie, nie ocierały się o kurtkę ani o nic takiego. Także moja pielęgnacja wygląda w taki oto sposób, takich e, produktów używam. I teraz, moi drodzy, przejdziemy po, po prostu do tej oto falownicy. Tak jak Wam mówiłam, czytałam opinie, widziałam efekty, wszystko jest e, jak najbardziej na tak. Tą falownicę zamówiłam na Amazonie. Do tego dostałam jeszcze rękawiczkę i e, spinkę, ale to za chwilkę zatrzymam filmik i polecę po rękawiczkę i spinkę, aby Wam pokazać, co dostałam. E, I co, moi drodzy, ja przechodzę sobie po prostu tylko do e, uruchomienia, czyli podłączę sobie do kontaktu tą falownicę, ustawię, spsikam włosy i do Was wracam. Moi drodzy, ja już sobie włosy spsikam, tak jak widzicie, trochę są takie, e, każdy <laughs> w inną stronę.
Em, Przyniosłam tą rękawiczkę, aby Wam pokazać. Ta rękawiczka prezentuje się w taki oto sposób. Dorzucili ją po prostu, bo dużo osób pewnie sobie parzy palce. Więc em, fajny taki patent, że to było gratis w cenie. I były również takie spinki. Było tych spinek dwie. Nie wiem, gdzie mi się podziała druga, ale ważne, że mam jedną. Em, nie wiem, jak wolicie, czy spinacie sobie włosy, czy nie. Ja czasem spinam i po prostu rozdzielam te włosy na cztery części lub na dwie, żeby mi było o wiele łatwiej e, skręcić. Ale wiem, że przy falach to lepiej mieć je rozpuszczone, zacząć od przodu i kierując się, wiecie, e, na dół. Również mam, e, jak widzicie, do tapirowania, jeśli chcemy, aby te włosy były bardziej uniesione ku nasadzie, to mam właśnie taką szczotkę, gdzie fajnie ona tapiruje włosy, ale pamiętajmy, że tapir bardzo niszczy. I tutaj jest taki fajny koniec, aby przedzielać sobie te nasze włosy. E, czytałam też fajnie, bo się nagrzewa. E, ustawiłam sobie temperaturę na dwieście stopni. Jak widzicie, świeci się na zielono. Tutaj jest guziczek do uruchomienia, tutaj jest, aby zwiększyć temperaturę, a tutaj jest, aby ją zmniejszyć. E, czytałam, że jak zagrzejemy tą falownicę na sto osiemdziesiąt stopni, to te efekty nie będą bardziej wow, w sensie nie będą jakieś, wiecie, mega, mega super, a jak ustawimy tak na dwieście, to te efekty będą bardziej widoczne, więc ustawiłam na dwieście, zobaczymy co i jak. Zabezpieczyłam swoje włosy tym heat protectorem, więc, em, ich aż tak nie zniszczymy. Poczekamy jeszcze chwilę, aby one się nagrzały. Ja sobie rozczeszę, e, włosy szczotką i zobaczymy, jak to wszystko będzie fajnie działało. Jak widzicie, to właśnie mam takie, e, krótsze włosy tutaj o przy brodzie, więc ja po prostu je zrobię na samym końcu i zrobię to tak, że zacznę sobie najpierw tą stronę, a tą zostawię. I czasem biorę tak, że robię po prostu, biorę sobie pasmo włosów, przeczesuję i czekam, aż po prostu będzie, e, falownica gotowa. Czasem możecie wziąć sobie na gó-, większe lub mniejsze części. Ja sobie wezmę jeszcze taką mniejszą część, ale to będzie tak, że ja nie będę paliła tych końców tutaj, co są, ani nie będę robiła, wiecie, u samej nasady, tylko tak od połowy szła gdzieś w kierunku, tyle po prostu włosów sobie sfaluję. E, pokażę Wam teraz tak w powolnym tempie, na spokojnie, a później po prostu przyspieszę to wszystko, abyście, e, wiecie, widzieli to w i wolnym, i szybszym tempie, a później się do Was odezwę już, jak, em, to fajnie wszystko będzie wyglądało. Ponieważ, wiecie, nie chcę, żeby ten filmik trwał bardzo długo, a wiem, że coś będzie trwał z jakieś około piętnastu do dwudziestu minut. A nie chcę Was, e, nie chcę Was przynudzać. Także mi się wydaje, że już, że już jest wystarczająco ciepła. I teraz otwieramy, wkładamy włosy i liczymy do piętnastu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
I przechodzimy sobie niżej. Jak widzicie, tutaj powstała taka wielka fala, ale pamiętajcie, że musicie patrzeć, gdzie em, właśnie skończyliście tym ostatnim tutaj, e, gdzie sobie po prostu zaznaczyliście, prawda? I kierujecie się niżej. Widzicie, powstają takie fale. I na przykład te końce już sobie zostawię, bo szkoda ich jest po prostu palić, nie? Albo wiecie co, jeszcze odrobinkę sobie tutaj przerzucę. O. Czyli widzicie, efekt wygląda tak. Moi drodzy, te włosy się prezentują w taki oto sposób. <laughs> Mi się efekt podoba, nie wiem jak Wam, piszcie w komentarzu. I fajny również będzie efekt, jak wiecie, zrobicie sobie kucyka takiego u góry, fajnie to zepniecie. Czy po prostu weźmiecie sobie tutaj, zrobicie jakiegoś warko-, warkoczyka, czy jakoś inaczej to wszystko sobie porobicie. Ja wpadłam na pomysł, że teraz jest taka zima, właśnie śnieg sypie za oknem, więc wpadłam na pomysł, że mam taką em, opaskę. I zrobię sobie tak, że normalnie te włosy wszystkie wyjmę. O, jak tutaj są, rozszerzę tą opaskę i po prostu sobie ją nałożę w taki oto sposób. I powiem Wam, że mimo wszystko, patrzcie, to też bardzo fajnie wygląda. Dosyć, że nam jest ciepło, to przy okazji ładnie też wyglądamy. Więc moi drodzy, w takim wydaniu ja się z Wami po prostu pożegnam. Więc dziękuję za oglądanie, dziękuję, że byliście ze mną. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego oglądania. My się widzimy już całkiem niedługo, a Wy koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby być ze mną na bieżąco. A ja chyba się ubiorę i się gdzieś chyba przejdę. Także do zobaczenia, pa pa.
Wanna be,
Ooh,
be,
wanna be,
be.